Jeżeli chodzi o te takie konkretne wskazania przy planowym cięciu, no to wyróżniamy tutaj głównie te kardiologiczne, ortopedyczne, w sytuacji, kiedy bardziej mamy tutaj uniemożliwienia ze strony miednicy kostnej, czyli tutaj wymiarowość miednicy kostnej, mamy różne typy miednic, więc tutaj ta kwestia wchodzi w grę. No i psychiatryczne, czyli to, o któraś z pań pytała o to, tokofobia, czyli to jest rozpoznanie stricte psychiatryczne, też właśnie definiowane jako taki bardzo nadmierny, silny lęk przed odbyciem porodu drogami siłami natury, słuchajcie. To jest też wskazanie do wykonania cięcia cesarskiego. Także tak to wygląda, słuchajcie. Jeżeli chodzi o takie konkretne wskazania do takiego planowego cięcia.